Dobrze. Proszę, ja panu oddam ten dowód w tej chwili. Jeszcze państwa bym prosiła, tak? O, o dowody. Rozumiem, że państwo też nie będą w charakterze świadków.
Jesteśmy obserwatorami
Proszę? Nie, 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 nie.
Pa, pa, państwo też nie będą powoływani na świadków, tak?
Nie.
Ja proszę, tak? Bo jeszcze Państwa też, bo sąd musi tutaj zapisać. W tym miejscu stawili się przedstawiciele prasy. Tak?
nowego ekranu.
Nowy ekran, tak?
Tak, nowy ekran.
A proszę wstać, tak? Nowy ekran.
No, pani.
No już.
A, już wstawałeś, tak?
To, to Państwo razem.
Tak.
Osoba też.
E, redaktor Karpinka. Słuchać.
W tym miejscu obwiniony składa wniosek o rejestrację rozprawy audio-wideo z uwagi na interes społeczny. Sąd postanowił zezwolić przedstawicielom prasy na utrwalanie przebiegu rozprawy audio i wideo w sposób niezakłócający przebiegu rozprawy. Jeżeli państwo, jeżeli się okaże, że nam to przeszkadza, to sąd cofnie tę decyzję. Także bym bardzo, sąd prosi, żeby to odbywało się z miejsca, żeby nie było chodzenia po sali.
Chciałbym jeszcze, Wysoki Sądzie, powołać świadków.
Obwiniony wnosi o powołanie na świadków
Wnioskodawcę, czyli
wnioskodawcę.
młodszego aspiranta Roberta Schustera, M S P R P jeden, czyli wnioskodawcę.
A Robert Schuster, Robert Schuster będzie przesłuchany w charakterze świadka, ponieważ tutaj oskarżyciel publiczny powołał go również do wniosku o ukaranie. Także będzie przesłuchany w charakterze świadka na następnym etapie rozprawy.
Dobrze. I kolejno jego, jego, jego przełożonego, nadkomisarza Tomasza Znajdka.
Roberta Schuster.
Oraz nadkomisarza
Dan, danych pełnych nie posiadam, one wynikają tutaj z, z zeznań pana Schustera i, i
oraz nadkomisarza Tomasza Znajka, tak?
tak, Tomasz Znajek. W tym czasie on pełnił rolę zastępcy naczelnika Wydziału Sztabowego K R P jeden.
Znajdek, tak. Mhm, dobrze się zapisałem. Znajka. Na okoliczność?
Przedmiotowego postępowania, czy też zdarzenia.
Okoliczność zdarzenia objętego wnioskiem o ukaranie.
Tak.
Czy jakieś jeszcze jakieś?
Będę ponadto wnioskował o powołanie świadków, zobowiązując się w terminie siedmiu dni złożenia listy świadków.
Dobrze. To sąd na końcu pana tutaj jeszcze zobowiąże do złożenia.
Dobrze.
Czy jeszcze jakieś wnioski?
Proszę Wysokiego Sądu, w tej chwili to chyba wszystko.
Mhm, dobrze.
Natomiast sobie zastrzegam prawo do składania wniosku.
Więcej. No, ma pan takie prawo, także w toku całego procesu może pan składać wnioski dowodowę, w związku z tym ma pan takie prawo.
Tak.
Dobrze, czyli więcej wniosków nie ma.
Nie.
Proszę o odczytanie wniosku o ukaranie.
Komenda Rejonowa Policji Warszawa jeden składa wniosek o ukaranie w postępowaniu zwyczajnym pana Andrzeja Zdzisława Słonawskiego, obwinionego o to, że w dniu dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku około godziny osiemnastej pięćdziesiąt w Warszawie na ulicy Krakowskie Przedmieście czterdzieści osiem łamane na pięćdziesiąt podczas zgromadzenia publicznego posiadał materiały pi-, pirotechniczne, to jest szesnaście sztuk flar. To jest za wykroczenie z artykułu pięćdziesiąt dwa paragraf jeden punkt pięć kodeksu wykroczeń.
Pouczam pana, że ma pan prawo składać wyjaśnienia, może pan bez podania powodów odmówić składania wyjaśnień, może pan również odmówić y, odpowiedzi na poszczególne pytania. Y, może pan też do zakończenia pierwszego przesłuchania tutaj na tej rozprawie złożyć y, wniosek o, o skazanie w określony sposób bez przeprowadzenia dalszego postępowania dowodowego. Czy przyznaje się pan do popełnienia zarzucanego czynu?
Nie, proszę Wysokiego Sądu, nie przyznaję się.
Chwileczkę, tak? Nie przyznaje się do popełnienia zarzucanego czynu. Chce pan składać wyjaśnienia?
Tak, oczywiście.
Chcę składać wyjaśnienia.
Nie.
Interesuje nas tutaj właśnie ten dzień dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego, tak?
Proszę Wysokiego Sądu, z uwagi na odległość, na pewno nie będzie to jakaś relacja taka bardzo, bardzo precyzyjna.
Z uwagi na upływ czasu nie będzie to relacja precyzyjna.
Natomiast posługując się, czy też przytaczając notatkę służbową panu, pana Schustera, jego zeznania w niniejszej sprawie.
Ale to, wie pan co, to znaczy do, do zeznań będzie się pan odnosił, jak będziemy pana przesłuchiwać, a po prostu nas interesuje pana, pana wersja zdarzeń, tak?
Dobrze, okej.
Co miało miejsce w tym dniu.
Okay.
Tak jak było odczytane we wniosku o ukaranie dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku,
dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego.
zorganizowałem jako wiceprzewodniczący Porozumienia Rawskiego
Chwileczkę, tak? Musimy zapisywać wszystko. dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego zorganizowałem jako przewodniczący Zgromadzenia Rawskiego czy Porozumienia?
Rawskiego Porozumienia Rawskiego
Porozumienia Rawskiego. Porozumienia Rawskiego.
zorganizowałem zgromadzenie publiczne pod hasłem Polska jest niesprzedajna.
Zorganizowałem zgromadzenie publiczne, publiczne pod hasłem Polska jest niesprzedajna.
Polska jest niesprzedajna. Mhm. Współorganizatorami tego zgromadzenia
Współorganizatorami tego zgromadzenia
była Inicjatywa Społeczna Rodziny Pomorza,
tego zgromadzenia była
Inicjatywa Społeczna Rodziny Pomorza
chwileczkę, tak, była inicjatywa społeczna Rodziny Pomorza.
oraz Fundacja Obrony Praw Człowieka.
Na to zgromadzenie było zezwolenie, tak? Było ono zgłoszone oficjalnie, było zezwolenie, tak?
Proszę Wysokiego Sądu, na zgromadzenie publiczne nie wydaje się zezwoleń.
Dobrze. Mhm. Ale zgłoszone, zgłoszone było.
Zgromadzenie, zgromadzenie zostało zgłoszone.
Teraz jeszcze chwileczkę, tak?
Spełniała.
Współorganizatorami zgromadzenia była inicjatywa społeczna D A R. Powtórzy pan, tak? Bo tutaj pani nie zdążyła zapisać.
Współorganizatorami była Rodziny Pomorza
Tak, inicjatywa społeczna Rodziny Pomorza, tak? I jeszcze?
i Fundacja Obrony Praw Człowieka.
Fundacja Obrony Praw Człowieka. Zgromadzenie było zgłoszone, tak? Odpowiednim wyrazem.
Było legalne, było zgłoszone.
Mhm. Ma pan przy sobie tutaj zgłoszenie, czy
Mam, proszę Wysokiego Sądu.
zgromadzenie było legalne i było zgłoszone. Proszę pokazać, tak? Mhm. W tym miejscu obwiniony okazuje.
Mogę załączyć do sprawy.
Mamy zrobić ksero, czy pan to może nam wystawić?
Mogę to zostawić.
Tak?
To jest oryginał, który był y, okazywany y, policjantom.
W miejscu obwiniony okazuje um, zawiadomienie o zamiarze zorganizowanego, zawiadomienie o zamiarze zorganizowania zgromadzenia.
Zorganizowania zgromadzenia z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziesiątego. Powyższy dokument do akt sprawy. Czyli można to zaczynać, czy y, nie potrzebuję, bo możemy sobie zrobić ksero i oddać.
Tak, proszę bardzo. Nie, nie ma, nie ma, nie ma takiej potrzeby.
Nie ma potrzeby, dobrze. Dobrze.
To zgłoszenie zostało przesłane drogą mailową na adres Biura Bezpieczeństwa Zarządzania Kryzysowego Miasta Stołecznego Warszawy na ulicę Niecałą.
Zgłoszenie było przes-, przesłane na, było przesłane drogą mailową na, na adres Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy, tak?
Tak.
Na ulicę Niecałą. Mhm.
Jako że w tym zgłoszeniu była moja prośba o umożliwienie dojazdu pod Pałac Prezydencki samochodu dostawczego, myśmy tam negocjowali warunki i w konsekwencji za zgodą taki, taką zgodę otrzymałem, czyli
Mhm. Czyli, ale zgoda była na dojazd te, te, tego samochodu, tak?
tam jest zresztą na samym końcu
Mhm.
zgromadzenie, zgromadzenie było zgłoszone od godziny siedemnastej do godziny dwudziestej
Zgromadzenie było zgłoszone od godziny siedemnastej do godziny dwudziestej.
i o godzinie właśnie rozpoczęcia zgromadzenia
Mhm.
udaliśmy się na wskazane w zgłoszeniu miejsce, czyli pod pałac,
Po godzinie rozpoczęcia zgromadzenia udaliśmy się
pod Pałac Prezydencki.
i taką zgodę od urzędu dostaliśmy.
Tak, ale warunkiem było to, że samochód nie może być tam zaparkowany, tylko wyładowanie sprzętu i odstawienie na pobliski parking i tak to zostało zrobione.
Zgodę od urzędu dostaliśmy pod warunkiem, że samochód tam nie będzie zaparkowany.
Tak.
Zgromadzenie było zgłoszone od siedemnastej do dwudziestej. W godzinie rozpoczęcia udaliśmy się pod Pałac Prezydencki. Dobrze, co tam dalej miało miejsce?
Na początku, na początku było nas kilkadziesiąt osób.
Na początku było nas kilkadziesiąt osób. Czy to zgromadzenie było w jakiś sposób odgrodzone barierkami od reszty tłumu?
Nie, proszę Wysokiego Sądu.
Nie było. Kilkadziesiąt osób.
E,
Zgromadzenie nie było oddzielone barierkami od... Nie było oddzielone barierkami.
Od pozostałych przechodniów, tak?
To znaczy, może nie tyle przechodniów, co innych zgromadzeń, które nie mam wiedzy, czy były one zgłaszane, czy też były to spontaniczne zgromadzenia.
Od, od innych zgromadzeń.
Był to ten okres, kiedy pod Pałacem Prezydenckim przebywali obrońcy Krzyża dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Był tam, był to okres, kiedy pod Pałacem Prezydenckim
Byli też i inni.
Pałacem Prezydenckim przebywali obrońcy Krzyża i również inne zgromadzenia miały miejsce wtedy, tak?
Tak.
Obrońcy Krzyża oraz miały miejsce inne zgromadzenia.
Po godzinie siedemnastej dotarli do nas uczestnicy Lasu Smoleńskiego. Jest to comiesięczna inicjatywa blogerów i komentatorów czczących pamięć poległych pod Smoleńskiem, uczestników feralnego lotu z dziesiątego kwietnia.
Po, po godzinie siedemnastej,
Tak. Już proszę wybaczyć, ale to jest już...
no nie, dobra, po godzinie siedemnastej dotarli do nas przedstawiciele, jeszcze raz pan powie nazwę,
Las Smoleński. Jest to taka inicjatywa blogerów i komentatorów, niezależnych dziennikarzy.
Lasu Smoleńskiego. To, to jest taka inicjatywa blogerów, komentatorów, niezależnych dziennikarzy.
Jest to bardzo charakterystyczny taki motyw każdego dziesiątego, kiedy blogerzy i komentatorzy wypuszczają w powietrze setki, nieraz tysiące biało-czerwonych balonów symbolizującą, symbolizujących ofiary katastrofy.
Dobrze, i czy, czy ktoś, w ogóle to zgromadzenie było zabezpieczane przez policję w jakiś sposób?
Proszę Wysokiego Sądu. W tamtym okresie policji zawsze było wiele.
W tamtym okresie, w tamtym okresie przed Pałacem Prezydenckim, mówimy o pałacu, o tym miejscu przed Pałacem Prezydenckim, tak?
Była Straż Miejska. Tak.
Przed Pałacem Prezydenckim policji, policji i Straży Miejskiej było wiele.
Ale to nie było tak, że y, jakieś konkretne zgromadzenia były obstawiane, tak w cudzysłowie.
Proszę Wysokiego Sądu, każdego dziesiątego...
Były tylko takie, takie kontrole związane z
Nie, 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 nie. Sytuacja pod Pałacem Prezydenckim, w tym czasie, kiedy ja brałem udział w różnego rodzaju eventach, czyli mam na myśli przełom roku dwa tysiące pierwszy dwa tysiące jedenasty, zawsze dziesiątego było no, zabezpieczane niejako programowo przez organy porządku publicznego. Tak też było, tak też było dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku.
dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku. E, okolice przed Pałacem Prezydenckim, Prezydenckim były programowo zabezpieczane. Mhm. Tak też,
Tak też było dziesiątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku, dziesiątego roku.
to znaczy, bo my akurat zapisaliśmy, że dziesiątego grudnia okolice, okolice były programowo zabezpieczone, tak jak w poprzednich miesiącach, tak?
Tak, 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 tak.
Mhm. Tak jak w poprzednich miesiącach.
Tym bardziej, że nasze...
Z tym, że nie było żadnej kontroli dokonywanej, czy ktoś na przykład niesie materiały wybuchowe.
Ja zaraz do tego wrócę, proszę Wysokiego Sądu. dziesiątego kwietnia wtedy niejako nasz, nasz, nasze zgromadzenie
Nasze zgromadzenie,
zahaczało o Marsz Pamięci Gazety Polskiej, gdzie tysiące ludzi z katedry i z pobliskich kościołów,
nasze zgromadzenie zahaczało o Marsz Gazety Polskiej. Marsz Gazety Polskiej,
tak, gdzie przedstawiciele PiSu razem z jego prezesem ten marsz prowadzili, w związku z czym to zabezpieczenie było bardzo takie, powiedzmy, mocne, intensywne i liczne.
gdzie przedstawiciele, gdzie przedstawiciele PiSu wraz z prezesem. Prezesem. Mhm.
Nasze zgromadzenie od samego początku wzbudziło zainteresowanie policji z racji tego, że tak jak wspomniałem przed momentem, podjechaliśmy samochodem dostawczym, co rzadko się zdarza. Natomiast w tym miejscu chcę powiedzieć, że nie była to pierwsza nasza inicjatywa, nasze pierwsze zgromadzenie. Bardzo dobrze współpracowało się nam z, właśnie z Centrum Zarządzania Kryzysowego, gdzie wtedy, kiedy myśmy się pojawiali, przyjeżdżał do nas przedstawiciel Centrum Zarządzania Kryzysowego. Omawialiśmy sposób i zabezpieczenia, i przebiegu tych manifestacji. Nigdy nie było tak, nigdy, tak, nigdy, nigdy nie było y, podobnych sytuacji jak dziesiątego.
Wtedy też tak było? Wtedy też tak było? Nie, chwileczkę, tak? Nie była to nasza pierwsza manifestacja.
Zawsze uzgadnialiśmy z Centrum Zarządzania Kryzysowego
Był taki zwyczaj, że człowiek odpowiedzialny za konkretny dzień, wtedy kiedy miał dyżur, czy nie, nie wiem jak to wyglądało od strony organizacyjnej, natomiast zawsze przyjeżdżał na miejsce, ustalaliśmy sposób zabezpieczenia i, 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 i tak dalej.
sposób zabezpieczenia.
Tym bardziej, że nigdy nie było problemu, tym, tym bardziej, że zawsze mieliśmy jakąś taką wewnętrzną służbę, która no, nie zezwalała na dojście ludzi z zewnątrz, na jakiekolwiek prowokacje.
I, i nigdy nie było problemu, tak? Prowokacją. Mhm.
Nigdy też w czasie poprzednich i tej przedmiotowej manifestacji żaden z naszych członków lub też ze współorganizujących stowarzyszeń czy fundacji
Nigdy żaden z naszych członków ani ze współorganizatorów manifestacji
nie posiadał zabronionych prawem przedmiotów.
nie posiadał zabronionych prawem przedmiotów.
Tak też i było dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku.
To jak to się stało, że policja tutaj tak według pana postawiła tutaj stan obwinienia?
Proszę, proszę Wysokiego Sądu.
I tak było też dziesiątego grudnia dwa tysiące dziesiątego.
Trudno mi, trudno mi w tej chwili tłumaczyć zachowanie policjantów. Może ich zeznania wyjaśnią cokolwiek. Natomiast chcę powiedzieć, że tak jak wspomniałem na początku, sam dojazd pod Pałac Prezydencki spowodował no, takie dość duże poruszenie ze strony służb porządkowych. Czyli od samego początku ja jeszcze nie zdążyłem wystawić sprzętu, który jest wymieniony w tym zezwoleniu, czy też w tym zgłoszeniu.
Od samego początku, kiedy ja jeszcze nie zdążyłem wystawić sprzętu, to co się działo?
Musiałem odpowiadać na szereg pytań,
Ale związanych z tymi materiałami już? Czy...
nie z materiałami, z naszą bytnością.
Mhm. Kiedy ja jeszcze nie zdążyłam.
Żądali ode mnie, podobnie jak sąd mnie pytał o zezwolenie, czyli też świadczy to o tym, że nasze służby porządkowe nie mają zielonego pojęcia o, o, o prawie, o zgromadzeniach.
Ja nie zdążyłam wystawić sprzętu. Ale pan mówi do sądu, nie do prasy, tak?
Nie, nie, no ja
To proszę się zwrócić do, do sądu.
mam notatkę też.
Bo, bo jeżeli prasa pana rozprasza, to sąd poprosi, żeby prasa opuściła salę.
Nie, nie, mnie, mnie absolutnie prasa nie rozprasza, ja czuję się zupełnie swobodnie, także.
Dobrze. Od samego początku, kiedy... No, a o czym no wie pan to. W granicach rozsądku należy się w swoim czuć spokojnie.
To znaczy myślę, że nie przekraczam.
Od samego początku, kiedy ja jeszcze nie zdążyłem wystawić sprzętu, musiałem odpowiadać na mnóstwo pytań.
Pokazywać zgłoszenie, legitymować Czyli udostępniać dowód osobisty.
Czyli to, czyli to był stolik, tak
Stolik był nasz.
Mhm.
Stolik był nasz.
Spod stolika. Stolik był nasz.
Mówimy w tej chwili o czasie, czyli o godzinie około osiemnastej pięćdziesiąt. To też ja nie, ja tego nie kojarzę, tego czasu, natomiast posiłkuję się notatką służbową pana Schustera, że było to około godziny osiemnastej pięćdziesiąt, w związku z czym było to już towarzystwo praktycznie przemieszane. Sąd, sąd pytał, czy w szczególny sposób my byliśmy oddzieleni barierkami, czy te...
Było to, chwileczkę, tak?
Nie, nie byliśmy.
No właśnie po to sąd pytał.
Nie, nie byliśmy.
Dobrze, stolik był nasz. Było to już około godziny osiemnastej pięćdziesiąt. Gdy towarzystwo było już przemieszane, bo nie byliśmy oddzieleni od innych grup. Od innych grup. I inne osoby mogły do nas podejść.
Tak, nie, nie to, że mogły, ale po prostu, tak jak mówię, już ludzie się przemieszali. Przychodzili ludzie, którzy przychodzili na Marsz Pamięci.
Tak, y, tak jak mówię, ludzie, ludzie już się w zasadzie przemieszali.
Zjawili się ludzie starsi. Dochodzili ludzie, którzy tam codziennie o godzinie osiemnastej modlili się pod postawionym krzyżem. Czyli tych środowisk było naprawdę bardzo, bardzo wiele.
Dobrze, y, to jak ta policja te flary wyjęła spod tego stolika, to podeszli oni do pana, czy, czy jak to wyglądało? Jak ta sytuacja wyglądała?
Proszę Wysokiego Sądu, na początku, na początku, na początku, na początku zadano, zostało mi zadane pytanie, czyj jest stolik.
Bo wcześniej tego pan nie widział, prawda? Przed tym nim policja to wyniosła.
Było to pytanie retoryczne, gdyż policjanci doskonale wiedzieli, że ustawiony na tym, na tym stoliku sprzęt nagłaśniający, czyli wzmacniacze, należały do naszego stowarzyszenia. W związku z czym
I na początku zostało mi zadane pytanie, czy jest to nasz stolik, tak?
tak. W związku z tym powiedziałem, że oczywiście jest to nasze, tym bardziej, że oni widzieli, że my to wszystko z auta wy, wyjmowaliśmy.
Mhm. Nasz stolik. Powiedziałem, że jest to nasze. Nasze. Tym bardziej, że my wszystko z auta tam wyjmowaliśmy.
Później padło pytanie na temat flar, czy są to moją własnością. Zgodnie z prawdą odpowiedziałem, że flary nie są moją własnością.
Potem padło pytanie, czy flary są moją własnością.
Ja cały czas nie, nie, nie mówię o nazwiskach, bo ja nawet nie kojarzę pana Schustera, y, tych policjantów.
Czy sąd tutaj ma jego zeznania i raczej tutaj no, z tego wynika, że to on brał udział w interwencji.
Y, tych policjantów było bardzo wielu. To, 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 to niekoniecznie akurat pan Schuster.
Mhm. Tutaj pan kojarzą naszą własnością.
No.
Odpowiedziałem, że nie są naszą własnością. Mhm.
Pytali czyje, czy któregoś z uczestników.
Pytali czyje?
Ja nie potrafiłem odpowiedzieć, bo tak jak mówię, na pewno, na pewno nie stanowiły one własności y, członków naszego stowarzyszenia, y, czy też
Czy któregoś z uczestników? A skąd ma ta, pan taką pewność? By, by, czy ci osoby, które szły na, na to zgromadzenie, na manifestację, czy były sprawdzane wcześniej przez kogoś?
proszę, proszę wysokiego,
Że pan ma taką pewność, czy to na pewno nie?
proszę Wysokiego Sądu, mówię to o tym z całą odpowiedzialnością
Mówię z całą odpowiedzialnością, że nie były to też, nie by, że flary nie były własnością,
przez w oparciu, że ci ludzie są, tak jak mówię, jak i ja, my się znamy i nie było to nasze pierwsze jakieś zgromadzenie i do tej pory nigdy nie było
że flary nie były własnością żadnego z naszych tutaj własnością żadnego z naszych członków.
tego typu, tego typu problemu.
Znamy się długo, tak?
Tak, no razem działamy.
Długo, razem działamy i nigdy nie było tego typu problemu.
Natomiast z całą mocą chciałbym tutaj oświadczyć i, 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 i zadać no, kłam chociażby zawartemu we wniosku o ukaranie stwierdzeniu, że posiadałem przy sobie te flary. Absolutnie nie posiadałem ani flar,
Całą, ale proszę do sądu mówić.
nie posiadałem ani żadnych flar, ani innych niebezpiecznych narzędzi. Wtedy, kiedy na temat flar, na temat stolika, całego tego zdarzenia rozmawiałem z policjantami, były tam jakieś między nimi, nimi konsultacje. Część z nich chciała mnie zabrać na komendę w celu wyjaś- złożenia wyjaśnień. Część z nich miała jakieś inne zdanie. No fakt faktem, że dotrwałem do tej godziny dwudziestej tam na miejscu i tego dnia, czyli dziesiątego, żadne czynności w stosunku do mnie nie były wykonywane.
Chwilę jeszcze zapiszemy, tak? Pomiędzy policjantami trwały narady.
Jakieś konsultacje.
Na, z policjantami trwały jakieś konsultacje.
Gdzieś dzwonili.
Konsultacje, gdzieś dzwonili.
Jedni chcieli mnie zabrać
Tak, na komendę.
na posterunek, na komendę.
Ktoś tam miał jakieś inne zdanie.
Ale w rezultacie tego nie zrobili, tak?
Nie, nie, wy, nie wykonane były ze mną żadne czynności tego dnia.
Be, ale w rezultacie nie, nie były wykonane ze mną żadne czynności tego dnia.